E, Studiuję dziennikarstwo na pierwszym roku, więc jakoś szczególnie jeszcze nie jestem zżyta z tym kierunkiem, po prostu został tak wybrany losowo. E, Poza tym jest, zajmuję się hostessingiem, e, czasami jako modelka pracuję, więc zostałam wybrana bardziej tak przymusowo, ponieważ jestem w samorządzie uczelni i koledzy mi tak strasznie, Ilona, no reprezentuj nas, reprezentuj, no to mówię, no dobrze, już pójdę. Więc tak to wszystko wygląda.
A czym będziesz chciała przekonać do siebie jury?
Oj, nie wiem, no na pewno bardziej osobowością. Jestem strasznym A D H D, ja nie usiedzę w miejscu, mam e, straszną nadpobudliwość, straszną nadpobudliwość, więc mam nadzieję, że tym.
Generalnie o konkursie dowiedziałam się ze strony internetowej szkoły i tak już w sumie na ostatnią chwilę się zgłosiłam. Myślę, że będę chciała do siebie przekonać jury swoim uśmiechem, poczuciem humoru, po prostu moją osobowością. A wiadomo, każdy jest inny, nie wiadomo, jakie tam gusta będą jury, więc wszystko się okaże, tak?
Jestem studentką drugiego roku geodezji i kartografii. E, wydaje mi się, że mój kierunek nie ma dużo wspólnego z modelingiem, aczkolwiek e, no, interesuję się właśnie takimi konkursami. Nigdy wcześniej nie startowałam, ale zawsze mi się to po prostu podobało.
Ktoś cię namówił, żeby wziąć udział akurat w tych wyborach?
No wiadomo, bo sama bym się nie bała chyba. <laughs> Ale koledzy, chłopak, koleżanki.
Trzymają kciuki.
Tak, oczywiście, wszyscy.
Nazywam się Ewelina Dobra, studiuję administrację, jestem obecnie na drugim roku. Akurat teraz biorę udział w wyborach Miss. W zeszłym roku również osiągnęłam tytuł drugiej, pierwszej wicemiss. Dzisiaj trwają, jak widać, przygotowania. Zaraz mam nadzieję, że się zacznie i zobaczymy.
Więc y, nazywam się Sandra Dam, jestem studentką tutejszej uczelni, dokładnie kierunku dziennikarstwa i komunikacji społecznej. Teraz jest już naprawdę fajnie, bo te wszystkie emocje opadły, także jest już spokojnie, burza, jest, jest już po burzy. E, całe przygotowania naprawdę świetne. Jeżeli szkoła w przyszłości będzie wybierać osoby, które będą się zajmowały organizacją, na pewno te. Naprawdę świetnie. Zarówno makijaż, jak i fryzjerzy, jak i w ogóle przygotowanie nas, czyli wszystkie wskazówki dotyczące tego, jak powinnyśmy stać, jak powinnyśmy się uśmiechać, e, czy chodzić. Ustawienie, choreografia, niby banalna i łatwa do zapamiętania, ale myślę, że taka, która też porwała publiczność i wszystkim się spodobała. Także oceniam to naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie.
Najbardziej, najbardziej stresujące chyba było wyjście w bieliźnie, <laughs> tak mi się wydaje, no bo wiadomo, odsłania się wtedy jak najwięcej ciała, a to jest troszeczkę krępujące przy publiczności. Yy, Jakie były konkurencje? No wyjście w sukniach ślubnych, w sukniach koktajlowych, na sportowo. Na sportowo było właśnie bardzo wesoło. Pobiegałyśmy sobie trochę, poskakałyśmy, troszkę się wyluzowałyśmy i było zabawnie generalnie. Emocje wtedy opadły z nas najbardziej.
E, A jak teraz? Jest radość, jakie emocje? E, Właśnie zeszłaś ze sceny, okazało się, że jest ta upragniona korona.
Tak, no jestem bardzo zadowolona i wdzięczna jury. Dziewczynom również, bo też mi kibicowały.
Y, Myślę, że no jest to miłe wyróżnienie i na pewno y, jest z tego radość, no jakby nie było, tak?
To było naprawdę sympatycznie, atmosfera była świetna. Dziewczyny naprawdę bardzo miłe, bardzo sympatyczne. No, dopiero je tutaj poznałam tak naprawdę i dzięki temu mam więcej znajomych na uczelni, ponieważ jestem na pierwszym roku. No poza tym nic nie było trudnego. To była naprawdę sama zabawa, te próby były tak śmiesznymi wydarzeniami dla nas, te wszelkie pomyłki. Dzisiaj oczywiście też było kilka pomyłek, ale mam nadzieję, że nikt nie zauważył. O tym się nie mówi, nie było nic, nie było żadnych pomyłek.
Było kilka wyjść, które było e, najłatwiejsze, które najtrudniejsze, podczas którego najlepiej się bawiłaś?
E, no, najłatwiejsze, najpiękniejsze na pewno było w sukniach ślubnych, bo każda z nas się czuła bardzo dostojnie, byłyśmy takimi damami, księżniczkami przez chwilę. A jeśli chodzi o najtrudniejsze, to na pewno bielizna. Z tego względu, że no nie będę ukrywać, że miałam ją bardzo skąpą. Specjalnie dla mnie miałam robioną małą spódniczusię na pupę, ponieważ nie chciałam, jakby to powiedzieć, z gołymi pośladkami tutaj latać. <laughs> Ale było bardzo sympatycznie, naprawdę dobrze będę wspominać tutaj ten konkurs.
Czy teraz będą jakieś przygotowania do kolejnych etapów?
Z tego co wiem, dostałam się do wojewódzkiego. Jutro podobno mam sesję do Gazety Wyborczej. Jeszcze nic nie wiem, naprawdę będę się dowiadywała. Ale no zobaczymy. Może jakaś siłownia. <laughs>